Dzień dobry, moi drodzy, i witam w kolejnym odcinku zbudowania postaci. Dzisiaj znowu siedzimy w Inazumie i znowu wybieramy sobie healera, mianowicie Kuki Shinobu, więc bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania.
I have an intermediate certificate, which means that I'm qualified to handle most problems. Is there anything I can help you with? Earning an advanced certificate is not easy. It requires both talent and actual combat experience. Huh?
Cóż to za, cóż to za zmiana po tylu odcinkach, że w farmie nareszcie coś innego niż te cholerne, yy, cholerne spektersy. Ale tak, yy, przejdźmy może od razu do tematu, bo jak zawsze mam dużo też nie na temat, ale to można było się po mnie spodziewać. Zacznijmy najpierw od podsumowania Arcane, bo gadałem o tym nawet nie wiem kiedy, że miałem gdzieś tam wspomnieć, w porównaniu do sezonu pierwszego. Drugi to jest jakiś, ja nie wiem, flop. To wszystko przez to, że nie ma Silco. Znaczy, sobie tak to tłumaczę, no ale jakby jak dla mnie Silco trzymał to wszystko jakoś w ryzach, nie? A ci go postanowili uśmiercić. Znaczy, trochę rozumiem dlaczego, bo wiadomo, Jinx jest taka unhinged, ale w drugim sezonie, nie wiem, to wyglądało, jakby próbowali jej dać jakiś... To chyba nie do końca wpisuje się pod Redemption Arc, ale bardziej takie, że nie wiem, próbowali chyba pokazać, że no ona nie jest taka zła, mimo że w pierwszym sezonie była bardziej unhinged i dlatego na jej drodze są y, przedstawiane postacie, y, na przykład Isha, której zaraz przejdę, y, które mają pokazać, że no Jinx wcale nie jest taka zła i w ogóle jakby, Jezus Maria, ale mi się to wszystko nie podobało, jakby zostawcie unhinged postać unhinged, dobra, niech już ma sobie jakąś tam, nie wiem, tragiczną przeszłość, nie wiem, powiedzmy jakiś trust issues, czy w ogóle jakieś jeszcze inne issuesy, ale na miłość boską, nie róbmy, kurde, nagle jakiegoś wybielanie, to chyba jest złe określenie, jakiegoś, nie wiem, usprawiedliwiania tej postaci, w sensie na zasadzie, że nie wiem, dorzućmy parę tam bezbronnych postaci, żeby ta unhinged postać się zajęła. Dość. Tak mnie ten y, wątek drażnił, zwłaszcza drażniła mnie, ja już zresztą mówiłam parokrotnie gdzieś kiedyś, że drażnią mnie postacie, które absolutnie jakby nie zrobiły niczego, które nie zrobiły niczego, żeby zasłużyć sobie, nie wiem, na miano, że mnie denerwują czy drażnią. Pierwszy przykład na przykład Yunjin z Genshina, ale dlatego, że głównie Yunjin przypomina taką laskę z liceum, której generalnie nie lubiłem, nie? I zresztą chyba wzajemnością nawet. No i właśnie Isha była kolejną tą postacią. Jakby totalnie nie rozumiem, jakby na cholerę ona została tam wpleciona, jakby Będę mówić teraz spoilery, więc ta, tak jakby coś to ostrzegam, tylko żeby później jakby na końcu zginąć, jakby super, poświęciła się i w ogóle, ale jakie to poświęcenie miało skutki na całokształt, że tam, nie wiem, Jinx potem o niej pamiętała i jakby rozumiem, że pewnie Jinx widziała w Iszy swoją młodszą siebie, ale skąd się Isia wzięła, na cholerę tam była, to ja nie wiem, może to ja przespałem, może to teraz ja nie rozumiem jakby skąd ona się tam wzięła. Ona była kimś ważnym w ogóle wcześniej, zanim poznała Jinx, jakby to raz. Dwa, też nie rozumiem totalnie tej całej, kurde, jakiejś emo przemiany o yy, Vi w tą swoją emo wersję, jakby, nie wiem, z Caitlyn, Caitlyn chyba? Nie wiem, jak ta typiara się nazywała, nie interesuje mnie już to w każdym razie. Miały jakieś problemy, w ogóle dramaty, w ogóle cały ich wątek romantyczny to jest tak strasznie przyspieszony i tak sztuczny jak dla mnie. Jakby one przez cały se-, pierwszy sezon się żarły i to tak faktycznie żarły, a potem w drugim sezonie zaczęły się do, cie-, do siebie bardziej, nie wiem, przekonywać, może zbliżać i tak dalej, to jeszcze bym to zrozumiał, ale totalnie też nie rozumiem decyzji, dlaczego Vi dołączyła do tych tam swoich, yy, tych z góry, z Piltover, Boże, nie wiem, tych tam strażników, co ten tam, Caitlyn jest to zaproponowała, jakby X D, to ona zapomniała, że jakby ci sami, nazwijmy ich strażników, bo nie znam jakiejś konkretnej nazwy, zabili ich starych X, X kurde lat temu i tak nagle sobie zapomniałam i o, se, se dołączę, nie? Jakby, jaki to ma sens? To nie ma żadnego sensu. <laughs> Albo nie wiem, ten cały kurde motyw rewolucji i najlepiej obalmy wszystkich, nie? Wprowadźmy wszechobecną anarchię, nie? Jakby na cholerę to było, jakby mam wrażenie, że teraz, nie wiem czy trend to jest dobre określenie, ale bardzo dużo widuję właśnie takich motywów, czy to w książkach, czy to właśnie w jakichś filmach. Na szczęście jeszcze nie w fanfikach, ale ten motyw takiej właśnie rewolucji i obalania wszystkiego najlepiej, co żyje, więc za dużo tego jest. Ostatnio po prostu miałem taki miks książek, które w ogóle dotyczyły tego. Nie podam konkretnych tytułów, bo już w większości nie pamiętam, ale to były... Jedna to była taka bardziej, nie wiem czy, czy sci-fi, chyba nie było do końca sci-fi, ale bardziej postapokaliptyczne. W ogóle beka z tą y, apokalipsą, bo niby tam zeszły jakieś anioły i w ogóle ludzkość tam była mordowana. I to brzmiało tak, bo wiadomo, były tam tu jakieś te rozwalone, nie wiem, miasta, jakieś gangi się potworzyły, wiadomo, przeżyje tylko najsilniejszy, prawo dżungli i tak dalej. Jak y, to czytałem, to na początku myślałam, że dobra, pewnie taki stan rzeczy jest już od, nie wiem, paru lat, może dekad. Ale nie, cała ta w ogóle, cała to w ogóle apokalipsa, to ona się y, trzy miesiące temu wydarzyła, więc X D, a główna bohaterka to była jeszcze większa X D, bo ona miała właśnie siedemnaście, siedemnaście? Nie, ona chyba piętnaście, nie? A może? Nie, ona chyba siedemnaście lat miała, ale się zachowywała, jakby miała totalnie trzynaście lat, czy coś takiego, nie? I najbardziej po prostu bekę cisnąłem z tego, jak ona udawa- y, uważała, że no, ona pokona tam chyba piątkę, kurde, mężczyzn z jakiegoś gangu, jakby, bo było tam powiedziane, że tam, nie wiem, matka ją zapisywała na jakieś kursy obrony, ale na jakieś tam, nie wiem, samoobronie ja się do końca nie znam. Ale jakoś wątpię, żeby typiara, kurde, siedemnastoletnia, jeszcze kurde, nie, nie dożywa ona najprawdopodobniej, bo tam w ogóle ciężko było o jedzenie tam w tym świecie. Dałaby radę piątce, kurde, chłopów silnych z jakiegoś gangu. Jakby, ja rozumiem, fikcja fikcją, tam się dzieją dziwne rzeczy czasami, ale na miłość boską już nie, nie idźmy w drugą stronę, nie? A jeszcze większa beka z nią była taka, jak często w tych książkach fantastycznych, na, na zasadzie fantastyczno-młodzieżówki, nie wiem, czy jest coś takiego, ale czy taka kategoria faktycznie istnieje, bo sobie to wymyśliłam teraz przed chwilą, ale na zasadzie, że wiadomo, jest sobie jakaś tam, głównie bohaterka najczęściej, ym, nastoletnia, powiedzmy, nie wiem, przedział piętnaście siedemnaście, nie? I ona, kurde, nie wiem, hajta się po jakimś czasie z typem, który ma, powiedzmy, nie wiem, tysiąc lat, nie? Automatycznie mi się przypominają te słowa piosenki on mi drink daje, chce robić ze mną jakieś dziwne akcje. A ile ty masz lat? Hehe, siedemnaście, więc jak najbardziej pasuje, myślę, że do tego kontekstu. Ale dobra, wracając do Arcane, czy ja chcę jeszcze coś o tym powiedzieć? A, y, jakby totalnie nie interesował mnie los Jace'a. Bardzo, bardzo dobrze, co mu się stało, jakby nawet mi go nie szkoda. Wiktora w szczególności, jakby, nie wiem, chłop się stał jakimś, kurde, Jezusem. A, a co jeszcze miałam powiedzieć o Caitlyn? Yy, nie, nie o Caitlyn. Znaczy o Caitlyn też, nie? Bo ona trochę się zachowała jak taka panna lekkich obyczajów, nie? Tam sypiała z każdym, z kim mogła, nie? Ale właśnie chodziło mi jeszcze o Maddie bodajże. I rozumiem wątku, czemu ona poszła na morenkę z Caitlyn, jakby co to wnosiło do fabuły, absolutnie nic. W ogóle ta Maddie to była też taka pierdoła, że o mój Boże, jak jej nie lubię, bardzo dobrze zde- zdechła. Więc tak, drugi sezon to jest flop totalny, dałem temu cztery na dziesięć na Filmwebie. Z rzeczy, które jeszcze oglądam. O, obejrzałem sobie, yy, o matko, teraz jak się to, to, to nazywało chyba Flight or Fight? Teraz nie pamiętam, czy to było Fight or Flight, czy Flight or Fight. Nieważne, w każdym razie wiadomo, wiadomo o co mi chodzi. Obejrzałem to tylko dlatego, że w sumie y, grał tam Julian Kostow, jeden z moich ulubionych aktorów. Ale dobry, to było, to, to było tak głupie, że aż śmieszne, jakby. Lanie się po mordach, ale w samolocie. Właśnie z książek, które skończyłem, a o których tak mówiłem, że wspomnę, to zacznę od tej gorszej. Gdzieś w lutym, chyba właśnie tego roku jeszcze, opowiadałem, że właśnie na kolejne walentynki yy, mogę właśnie opowiedzieć o takiej, o takiej bardzo żałosnej książce, która się nazywa, o matko, jak ona się nazywa, no tak właśnie ją pamiętam. O, wszystko co wiem o miłości, czy jakoś tak, taka tam pierdoła, szczerze powiedziawszy, nie? Jak ja się nie mogę doczekać, aż przysiądę, yy, pewnie w te wakacje i zacznę nagrywać do tego monolog, bo ta książka to jest jedno wielkie iks de. To brzmi, jakby to wyszło z Wattpada, ale to chyba nie wyszło z Wattpada, bo ta, nie wiem, autorka tej książki jest, pisze do jakiejś, powiedzmy, że zagranicznej wersji jakiej, jakiegoś pudelka czy coś takiego, nie? I w ogóle ta książka to jest y, jedna bek- wielka beka, nie? Dlatego, że y, główna bohaterka, będę na nią mówić główna bohaterka, tak? Bo to jest fikcja i nie chce mi się akurat y, utożsamiać Bohaterki z autorem, nie? Jakby, a wiadomo, że jak to jest pisane na, na tego, na własnych doświadczeniach, to przecież można coś podkolorować, nie? Ja na przykład bym tam z- tak zrobił. Z czystym sumieniem się przyznaję, że ja bym totalnie podkolorował pewne elementy, ale no, typiarka to jest niezły N P C w ogóle. Ona dosłownie się zachowuje, jakby wszystkie te, nie wiem, rzeczy o posiadaniu chłopaka, kurde, naoglądała się z jakichś, nie wiem, amerykańskich yy, filmów, czy jakichś, nie wiem, komedii, czy coś takiego. Yy, na zasadzie tam pamiętam, że była taka stronnica, tak, żeby za dużo nie opowiadać, żeby był jakiś tam kontencik jeszcze na, na luty w kolejnym roku. Rzeczy, których nie można robić, mając chłopa, czy coś takiego, nie? I między innymi, no, że mniej czasu, mniej czasu na czytanie książek, o, coś takiego tam było i tak sobie myślę, X D, laska, ty wiesz, że ty nie musisz, nie wiem, z chłopem spędzać dwadzieścia cztery na siedem, jakby trochę przestrzeni, come on. A w ogóle bawi mnie, że ona tam na początku pisze, że no, to jest głos pokolenia, czy coś takiego, nie? A głos pokolenia wygląda na to, że to jest chyba tylko, nie wiem, bardzo specyficzna grupa, no bo zacznijmy od tego, że laska wychowywała się w jakiejś tam chyba, nie wiem, no pisała, że to w jakiejś klasie średniej w Wielkiej Brytanii, tam, nie wiem, jakaś tam prywatna szkoła i tak dalej, nie? No to już widać poziom generalnie. Cała ta książka polega na tym, że ona spiała z wieloma facetami, miała tam jakieś związki, ale one były nieudane, bo głównie tam polegały tylko na tym pożądaniu, nie? Miała problem właśnie stworzyć jakąś taką głębszą relację. Na końcu dała takie teksty typu na zasadzie, nie wiem, jakieś yy, jak demotywatory czy coś, nie? Albo na zasadzie mam piętnaście lat i to jest głębokie. A poza tym w ogóle yy, narracja w tej książce jest taka bardzo na zasadzie, że o, miałam dziesięć lat, już się napiłam alkoholu, ale jestem quirky i crazy. Jakby, e, laska to się raczej kwalifikuje pod problem, aniżeli ten, aniżeli na zasadzie takie, że ale jestem quirky i w ogóle nie. Strasznie odklejona po całości była ta książka. I jedna gwiazdka, tak jak się spodziewałem, więc. A z tej lepszej książki to właśnie, nie pamiętam ile miesięcy temu wspominałem, że będę mówił o Wschodzie Słońca w dniu dożynek, czy jakoś tak, w każdym razie tej najnowszej yy, książki z Igrzysk Śmierci. To tak, skończyłem to. Nie popłakałem się tym razem, jakby nie było to aż takie dramatyczne. Znaczy wiadomo, Haymitch, Haymitch chyba biedny miał miałek, tak? Ale, ale jakoś tak tego tak mocno nie przeżywałem. Nie wiem, może dlatego, że tam znowu był ten motyw na zasadzie obalmy wszystkich, wprowadźmy anarchię. I muszę powiedzieć, że chyba najbardziej naiwną bohaterką, nie wiem czy z całej serii, zdecydowanie była ta Lenore Dove, o! Przez chwilę zapomniałem jej imienia, ale ona była tak strasznie naiwna i tak ciężko mi było ją polubić. Jakby, nie wiem, laska była trochę odklejona od rzeczywistości i no nie wiem, nie lubię jej, nie jest mi szkoda. Nie wiem, ona była bardzo naiwna na zasadzie, że śpiewała jakieś tam zakazane piosenki na środku placu, a potem się dziwiła, a dlaczego strażnicy pokoju mnie zaaresztowali? Hmm, tego nikt się nie spodziewał. Ale tak, i zgrabnie teraz przechodząc do innego tematu, który się tym, z tym wiąże, yy, mianowicie miałem dzisiaj sobie pogadać o schematach właśnie takich typowych, nie? Schematach albo archetypach bardziej, nie? Postaci, yy, które bardzo często występują w fikcji i jak już mówiłem, że po prostu teraz chyba ulubione jest tworzenie bohaterów, którzy są tacy bardzo anarchiczni, Co za określenie w ogóle, ale do, na zasadzie, że anarchia super, obalmy wszystko, nie? Głównie y, wziął mnie tak na myśl po tym, jak skończyłem czytać pierwszy tom Metra. Y, zwłaszcza podoba mi się, że Artem nie jest takim typowym bohaterem, w sensie fakt faktem jest wybrańcem, nie? Bo musi jednak przeżyć swoją tam misję, ale podczas tej misji tam wszystko idzie źle, nie? Dosłownie chłop wpada z deszczu pod rynnę i jeszcze do kałuży i jeszcze w błoto, nie? Jakby to najbardziej widać we fragmencie, tak bezspoilerowo powiem, kiedy na jakiejś tam stacji zaczęli strzelać, potem trafił właśnie do faszystów yy, i miał zostać zabity, ale potem tą stację faszystów napadli komuniści i kurde został zgarnięty przez komunistów. Nawet jeżeli się myśli, że coś poszło dobrze, to w tej książce widać, że wcale tak dobrze nie było. Zauważyłem, że moje postacie też w sumie łamią trochę taki schemat, a niektórzy są bardzo nieoczywiści, więc ale do tego zaraz przejdę. Wracając jeszcze trochę do tematu stereotypowych bohaterów najróżniejszych. U mnie chyba najbardziej stereotyp łamie dosłownie mój fanfic z Igrzysk Śmierci, gdzie główna bohaterka jest z Kapitolu i faktycznie ma takie kapitolońskie myślenie na zasadzie, że oni są lepsi, a ci z dystryktów to są gorsi, nie? Ona, ona ma tam bardzo ostre zdanie i to tym bardziej mi się podoba, bo to się tam wszystko tak kręci. Jej ojciec zwłaszcza był wojskowym i on tam walczył wtedy, tam jak była ta wojna, no i właśnie on jej wpajał te wszystkie teksty, później ona wpaja te teksty swoim dzieciom, no a no się potem okazuje, że sama hajta się z kimś z dystryktu, więc... Ale do samego końca generalnie ma wątpliwości, nie? I czasami ma takie myśli, czy przypadkiem właśnie nie zdradziła trochę tego dziedzictwa ojca, że jednak wyszła za kogoś z dystryktu, bo też był fakt to, że właśnie jej mąż, mimo iż y, pochodził z Kapitolu, to właśnie współpracował z rebeliantami dystryktu i no, skazano go na śmierć. Ogólnie, y, ale jestem ciekaw też y, opinii na temat moich innych postaci, w szczególności Rodricha, bo on jest bardzo, y, bardzo nietuzinkową postacią. Zacząłem ostatnio pisać jego całą y, biografię życiową, taką, nie wiem, trochę takie karty postaci robię, nie, żeby nie zapomnieć o czymś i właśnie Rodrich jest tak długi, że ja nie wiem, ile tam jest słów. Może już z pięć tysięcy wbiłem, ale i, i to jeszcze nie koniec, nie? On ma dość długą historię. A też właśnie on jest taką nietuzinkową postacią, no bo z jednej strony, kurde, jest synem królowej. Sam się potem y, obwołał, że jest wielkim cesarzem jakiegoś tam y, państwa. Z drugiej strony on jednak jest tym arystokratą, arystokratą, który jeszcze, wiadomo, ogranicza prawa y, jakiejś tam biedniejszej ludności miejskiej. Pozostali arystokraci go za to chwalą, no bo super, oni mają y, pieniążki za to, nie? Oni mają pieniążki, oni mają rozrywkę dzięki temu, jak tam kogoś sobie skaże na śmierć, nie? Ale z drugiej jednak strony y, chłop ma tak przerąbane, że go matka bardzo długo nie tolerowała, no bo jakby jego matka się urodziła, Boże, nie wiem, w siedemnastym, może szesnastym wieku, już teraz nie pamiętam, co ja tam zapisałem, no ale, no ale historia była taka, że x wieków później sobie wyszła ponownie za mąż, yy, urodziły jej się tam córka i syn, ale po x latach się okazało, że ups, córka jednak nie jest córką i, i no tak Tak wyszedł Rodrik w sumie. I to jest właśnie ten konflikt, nie? Bo z drugiej strony jednak można wyzywać jego matkę, że jakaś tam nietolerancyjna i w ogóle jakby absolutnie się z tym zgodzę, znaczy z wyzywaniem jego matki, nie? Bo ja sam nie lubię tej bohaterki, ale czuję, że ona y, może zyskać dość duże poparcie, patrząc, że no nie miała wyboru i tron jednak musiała odziedziczyć i te dzieci jednak to, to też musiała mieć, więc y, no totalnie można ją, nie wiem, zacisnąć pod jakiś, nie wiem, ucisk czy coś takiego, nie? Ale to już, no powiem tak, dowolna interpretacja, nie? Ja tej typiary nie lubię jak cholera. Też Solaris, y, jego przyrodnia siostra, starsza przyrodnia siostra, jest bardzo spoką bohaterką, bo ona też trochę wyłamuje taki schemat, w sensie, bo wiadomo, że jest duży taki schemat postaci kobiecej, która jest takim badassem, ale jednocześnie drze na wszystkich mordę i w ogóle to jest wredna w cholerę, nie? Solaris jest wredna, ale tylko głównie dla Rodricha, bo oni się nie do końca lubią. Głównie poszło o to, że no matka zawsze faworyzowała trochę to młodsze rodzeństwo, nie? No i tak trochę mieli konflikt, ale oni też równie dobrze totalnie mogliby być besties, nie wiem, w innym uniwersum czy coś takiego. A poza tym też Solaris y, sama sobie przejęła jedną wyspę, która głównie służyła jako więzienie. Y, po prostu tam przyjechała, najechała, stwierdziła, że to ja tu teraz rozpoczynam moją dynastię i spoko, nie? I inni tam na radzie musieli się z tym zgodzić, no bo, bo jednak ta wyspa była niczyja, nie? To raz, a dwa, ona trzyma też dużo osób pod butem, w szczególności swojego męża, y, a to dlatego, że Rodrich i ona to jest jakby to samo spektrum, ale jakby dwa różne końca, że tak powiem. Na zasadzie Rodrich bardzo unika jakiejś takiej bliskości, nie jest totalnie niedostępny emocjonalnie, czy jakoś tak, kurde, było takie jakieś psychologiczne określenie. Pamiętam, że miałem o tym na zajęciach, ale teraz kurczę nie pamiętam, jak to się nazywało. A Solaris wręcz przeciwnie, znaczy, no i ona generalnie jest bardzo possessive, jeżeli właśnie chodzi o swojego męża, nie? I possessive w bardzo, bardzo nie cool znaczeniu, nie? Bo też zauważyłem, że internauci bardzo lubią possessive postacie, nie? Zwłaszcza na Tumblrze o nich pisać, nie? Co totalnie czasami jest out of character. Więc jeżeli kiedykolwiek Solaris by dostała największą mischarakteryzację, to ja bym się nawet nie zdziwił, nie? Jakby ona rządzi twardą ręką. Ona swoich, ona ma trójkę synów w ogóle jeszcze na dodatek, więc tym bardziej rządzi tam twardą ręką, nie? Ale w sumie i tak na końcu by, nie wiem, dostała mischarakteryzację, że tak naprawdę nienawidzi swojego męża, nie? I tam już by jej pewnie znaleźli, nie wiem, kogoś innego do shipowania, chociaż z tym shipowaniem to też w ogóle może być trudne, bo tam prawie wszyscy są jedną wielką rodziną, jest bardzo niewiele postaci. I to chyba jak na razie tyle z mojego TED Talku miesięcznego. Healer jaki jest, to każdy widzi. Raczej plansza na końcu nie będzie potrzebna, no bo nie jest ona D P S-em, nie bije <laughs> jakoś tak bardziej porządnie. Healerów mam już chyba na tyle sporo, że ja nie muszę raczej więcej pokazywać, nie? Healer jak to healer, za dużo tu pokazania nie będzie. Wiadomo, że najbardziej starają się tutaj strzelić w Energy Recharge. Dobrze, zacznijmy w takim razie od gobletu.
Tutaj ładny healing bonus, no to wiadomo, healer jak to healer. Trochę szkoda, że to jest tak mało energy recharge'u. Za dużo to ona nie potrzebuje, oprócz jakichś tam, nie wiem, właśnie Energy Recharge, Elemental Mastery, jeszcze, jeszcze off-piece. Healer to healer, więc raczej tutaj więcej nic dodawać nie muszę. W szczególności, że testowanie healerów nigdy nie jest jakieś takie najciekawsze, ale trzeba będzie kiedyś na końcu policzyć, ile tak właściwie w tej serii już healerów zbudowałam, bo zdecydowanie mam już chyba, chyba ich yy, nadto. W każdym razie dziękuję Wam yy, bardzo serdecznie za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Cześć!